Mamy początek czerwca, to oznacza, że czas na program Ekomisja, w którym poruszymy tematy związane oczywiście z szeroko pojętą ekologią. Temat jest obszerny, jednak my skupiamy się na skutecznych działaniach, które przynoszą konkretne efekty. Dzisiaj między innymi poruszymy temat związany z może niepozornymi, jeśli chodzi o rozmiar, jednak niezwykle ważnymi, jeśli chodzi o ich znaczenie dla naszego ekosystemu, pszczołami. Nie mogło nas także zabraknąć podczas rozstrzygnięcia konkursu zorganizowanego po raz kolejny przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach Zielona Pracownia 2025. Nina Nocoń, zaczynamy. Dzień Dziecka nie musi, a nawet nie powinien trwać tylko jeden dzień. Postarał się o to Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, organizując drugiego dnia czerwca w poniedziałek w Górnośląskim Parku Etnograficznym Skansenie w Chorzowie piknik ekologiczny, podczas którego dzieci i młodzież mogły uczestniczyć w warsztatach ekologicznych, czy też podziwiać występy artystyczne młodych wykonawców. Jednak co najważniejsze, wręczono nagrody w konkursie Zielona Pracownia 2025.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska Gospodarki Wodnej w Katowicach ma same bardzo dobre pomysły, bo to są ekopracownie pod chmurką, ekopracownie jako sale. Świetnie, że zaczynamy od edukacji, bo młode pokolenie odpowiednio wyedukowane, bardzo dobre wzorce przenosi. Bardzo często się słyszy, że oni edukują rodziców, żeby nie wyrzuć papierka, schowaj do plecaka, zanieś gdzieś tam. Natomiast te nowoczesne formy przekazu i edukacji są też bardzo ważne. Ja widziałem te ekopracownie. One są świetnie urządzone, w taki nowoczesny sposób przekazują wiedzę. Jako samorząd województwa śląskiego bardzo się cieszymy, bo to nasze województwo śląskie za sprawą Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska będzie kolejnym dużym krokiem w stronę ekologii.
Cieszymy się niezmiernie, bo tak jak od początku funkcjonowania zarządu, czyli od ponad roku, mówimy wprost edukacja. Edukacja ekologiczna, ale to nie edukacja sama w sobie, a edukacja młodego pokolenia. 11. edycja konkursu Zielona Pracownia rozstrzygnięta w tym roku. Wybraliśmy do dofinansowania 85 placówek oświatowych, które utworzą właśnie takie przestrzenie edukacyjne wewnątrz budynków szkół.
Takich nauk jak przyrodniczych, ekologicznych, biologii, fizyki, chemii, ale przede wszystkim to jest ta edukacja XXI wieku, czyli z nowymi technologiami i też możliwość doświadczania, bo ta chyba najważniejsza jest możliwość doświadczania i też w tych pięknych przestrzeniach brania udziału. Ponad 30 milionów złotych przez 11 edycji Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach przeznaczył. Już blisko 700 zielonych pracowni będzie na terenie województwa śląskiego, z czego niezmiernie się cieszymy, ale nie mówimy koniec. Jesteśmy tak naprawdę w środku drogi. Chcemy, aby tak naprawdę na terenie województwa śląskiego w każdej szkole była taka przestrzeń, zielona pracownia, klasa, w której nasza młodzież będzie mogła od najmłodszych lat się właśnie edukować, pobierać tą naukę. I tak naprawdę te środki publiczne, które są inwestowane poprzez nasze właśnie konkursy, to są najlepsze inwestycje w edukację młodego pokolenia.
Po pierwsze właśnie to, że młodzież jest zaangażowana, to jest rzecz zupełnie taka podstawowa i myślę, że najważniejsza w tym wszystkim właśnie, żebyśmy młodych ludzi edukowali, pokazywali im, co jest ważne i żebyśmy ich włączali w te wszystkie procesy, które się dzieją, żeby młodzież się aktywizowała. Z drugiej strony faktycznie jest tak, że wiadomo, że ta kołderka wszędzie jest krótka, tych środków zawsze brakuje, dlatego jeżeli tylko można pozyskać jakiekolwiek pieniądze, między innymi na przykład tutaj z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, to każda inicjatywa, która na to pozwala, zasługuje na duże uznanie.
Też tutaj warto powiedzieć, że bez cegiełki ze strony samorządu gminnego, czyli wójta, rady gminy, dołożenia wkładu własnego te pracownie nie mogłyby powstawać, bo przypomnę, 80% jest dotacji, którą udziela nasz fundusz, ale 20% to jest po stronie właśnie samorządu i w tym miejscu należy bardzo serdecznie podziękować włodarzom gmin, miast za to, że i powiatów, że dokładają się do ważnego wydarzenia i ważnej twórczości, czyli tych zielonych pracowni i bez tego na pewno te pracownie nie mogłyby powstać.
Nasze szkoły bardzo dobrze to realizują. To jest 2 lata temu szkoła w Godziszce otrzymała, teraz szkoła w Buczkowicach, także nauczyciele wiele programów, oczywiście pod nadzorem dyrektorów, tutaj pani dyrektor wiele programów robią i odciążają organ prowadzący w pewnym zakresie. Kwestia pozyskiwania środków jest bardzo ważna.
Dla oświaty w naszym województwie to jest bardzo dobry projekt realizowany przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska. Te pracownie powstają zarówno w szkołach podstawowych, jak i w szkołach średnich, poszerzając bazę edukacyjną, no i dając młodzieży szansę na dobrą edukację, na dobre doświadczenie, bo są pracownie biologiczne, chemiczne, geograficzne. Sam jako starosta również takie pracownie organizowałem w moim powiecie z dotacją funduszu. Bardzo pozytywne działanie.
Zielone pracownie to są dwa konkursy. Jeden konkurs ogłaszany już w grudniu zeszłego roku na dofinansowanie, na nagrodę za projekt. I tu można już otrzymać około 12 tysięcy na realizację, na projekt, za najlepszy projekt w dziedzinie właśnie edukacji ekologicznej, ale to jest, proszę mi wierzyć, wszystko w zakresie szkoły. Geografia, historia, filozofia, to jest wszystko. Matematyka, fizyka, chemia. A następnym etapem jest konkurs Zielona Pracownia. Dofinansowanie tego projektu najlepszego, plus jeszcze jest taka pula dla tych, którzy się nie zorientowali, że mieliśmy wcześniej konkurs i przystępują do tego konkursu drugiego i tu można dostać na realizację tego projektu. Czyli w szkołach powstają zielone pracownie.
Pomysł pojawił się już w zeszłym roku i nasze pierwsze podejścia były niestety nieudane, ale nauczyliśmy się, jakie błędy mogliśmy popełnić i w tym roku już bardziej przyłożyliśmy się do przygotowania tego projektu i oto jest sukces.
Naprawdę bardzo ciekawe pomysły do nauki biologii, fizyki, chemii. Sala będzie też miała nowe oblicze, dużo ciekawych pomysłów zostało wprowadzonych. Uczniowie bardzo pomagali i bardzo wiele właśnie pomysłów wrzucili sami.
Większość nauczyciele powiedzieli, że są to wspaniałe pomysły. Było tak na przykład z akwarium, z rybkami. Każdy u nas w klasie, u nas w szkole w ogóle wszyscy lubią zwierzęta, więc to jest wspaniała, wspaniała w ogóle rzecz. Także no, będzie też mech na ścianach, to też był nasz pomysł, na który nauczyciele się zgodzili. No, stanowiska z mikroskopami i kody QR na ścianach, to są wszystko nasze uczniowskie pomysły, które nauczyciele pochwalili i stwierdzili, że są bardzo dobre.
Projekt Bukowa Dolina, projekt modernizacji pracowni biologiczno-geograficznej, który będzie miał w sobie mikroskopy, który będzie miał w sobie laboratorium, który będzie miał mnóstwo pomocy i to takich nowoczesnych pomocy multimedialnych. Myślę, że pomoże uczniom osiągać jak najlepsze wyniki w nauce, a też rozbudzi zainteresowania biologią, geografią i sprawi, że będą się uczyć z przyjemnością tych przedmiotów.
Troszkę to czasu trzeba było poświęcić i pomocy innych nauczycieli, dużo wkładu własnego i czasu przede wszystkim poświęconego. Zależało mi na to, żeby nasza pracownia była wyposażona w konkretny sprzęt, między innymi dygestorium, na którym nam bardzo zależy, żeby nasi uczniowie mogli doświadczać tej chemii, fizyki tak namacalnie.
Co tam się wydarzy? No przede wszystkim zmieni się cała estetyka pracowni, w której my na co dzień rozmyślamy, budujemy. Tutaj będzie to całkiem nowe wnętrze, będzie rozświetlone, więc praca z mapą będzie też taka bardziej intensywna i też dla dzieci słabowidzących. Ja wiem, jak bardzo to jest istotne, więc to jasne wnętrze jest niezbędne, żeby dzieci mogły pracować swobodnie, żeby te ich bariery uległy zniwelowaniu. Więc przede wszystkim ta estetyka, ale też, tak jak mówiłam, to wsparcie dydaktyczne. Będzie wiele narzędzi. Dostaniemy nowe sprzęty do badania powietrza, do badania gleby, więc tutaj już mówię tak bardzo namacalnie, ale faktycznie tych pomocy dydaktycznych jest ogrom. U nas oddziały są mało liczne, tak jak wspominałam, jest to szkoła specjalna, ale tutaj przy wsparciu dyrekcji w modelu mamy takie wykorzystanie tej pracowni, aby wszyscy mogli z niej skorzystać, więc to jest w sumie 100% uczniów naszej szkoły, to jest około 150 uczniów i naprawdę i mały, i duży z tego skorzysta.
To moja druga obecność. W zeszłym roku mieliśmy to tutaj po sąsiedzku na Stadionie Śląskim. Jak wszystkie inicjatywy Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska oceniam, że jest to niezwykle cenne. Pozwala budować taki potencjał do infrastruktury związanej z edukacją w zakresie ochrony środowiska w szkołach, w tych naszych małych społecznościach. Każde pieniądze zainwestowane w to zwracają się po wielokroć, więc oceniam jak najbardziej pozytywnie.
Pokazanie przykładów, które omawiamy na lekcjach na profesjonalnych jakby urządzeniach, no nie, mikroskopach na przykład, na pewno bardzo dobrze pomaga zobrazować i przyswoić temat.
Na pewno będzie to bardzo ciekawe i będzie to inny sposób nauczania, ale stwierdzam, że większość osób będzie o wiele bardziej chętna do nauki w takich warunkach.
Czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Właśnie o to chodzi, żeby jak najwięcej tej wiedzy, edukacji, pokazywania tej dobroci, współdziałania przyrody z wiedzą, z edukacją przekazywać, bo jest szansa, że te osoby jak już dorosną, a miejmy nadzieję, że wszyscy tą wiedzę spożytkują w taki sposób, jak byśmy tego wszyscy chcieli, to będzie z korzyścią dla środowiska, dla poprawy środowiska, ochrony i ekologii dla naszego otaczającego świata.
Zielone
Pracownia! Hurra! Hurra!
Jak szacuje Organizacja Narodów Zjednoczonych do spraw wyżywienia i rolnictwa, pszczoły odpowiadają za zapylanie aż 71 ze 100 roślin, które dostarczają 90% pożywienia dla ludzi. Już sam ten fakt powinien skłonić nas do większej dbałości o te niezwykle pożyteczne owady. Na szczęście są ludzie, którym los pszczół nie jest obojętny. A w naszym ekowizyjnym studiu porozmawiamy o owadach, które są bardzo niewielkich rozmiarów, natomiast mają niezwykle wielkie znaczenie dla naszego ekosystemu. Ministerstwo Środowiska informuje, bez pszczół przeżyjemy około 4 lata. Dlaczego powinniśmy o nie dbać? O tym oczywiście porozmawiam z ekspertem, a jest nim pan Zbigniew Binko, prezes Śląskiego Związku Pszczelarzy. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Panie prezesie, faktycznie te 4 lata i bez pszczół nas nie ma?
No może w tej dobie dzisiejszej może nie, bo chemia zastępuje pewne elementy naszego wyżywienia, więc może to, co Einstein powiedział około 100 lat temu, nam nie grozi do tego stopnia, ale no, świat bez pszczół to jedna szarość.
Tego chyba nie chcemy, żeby było szaro. Bardziej podoba nam się to, że jest kolorowo, ale to nie tylko o tym mowa, bo pszczoły robią wiele dobrego. Co tak naprawdę od nich mamy?
Podstawowym produktem pszczoły, o czym nie wszyscy to wiedzą i nie wszyscy no, to dopuszczają do swojej wyobraźni, jest zapylanie. Nie miód, bo wszyscy kojarzą pszczoły, że pszczoły to miód. No są jeszcze inne produkty pszczele, jak pyłek pszczeli, jak no to jest pyłek kwiatowy, tylko przez pszczoły zbierane, propolis, wosk, ale w zasadzie głównym i podstawowym elementem pracy pszczół, które przynosi dla naszej gospodarki, w tej chwili obliczone jest około 4 miliardów złotych rocznie, to jest zapylanie. Zapylanie, pomijając monokultury, które mamy w tej chwili coraz większe roślin użytkowych, no to zapylają również te roślinki, które rosną gdzieś w przydrożnych rowach, rosną na miedzach, które tworzą nam ten kolorowy świat.
Trochę zdradzę, rozmawialiśmy poza anteną i usłyszałam od pana, że stworzona została sztuczna pszczoła, ale to chyba nie jest to.
Tak, były badania robione, ale w zasadzie no, spełzły na niczym, dlatego że pszczoła ma instynkt, natomiast sztucznie wyhodowana pszczoła instynktu nie ma, może być tylko zaprogramowana, a tutaj instynkt pszczole nakazuje, że leci na kwiatek, że przelatuje z kwiatka na kwiatek, przez co strąca pyłek, zapyla rośliny. No i to jest cała rola i raczej moim zdaniem Niepodważalna przez żadne urządzenie jej rola.
Ile mamy pszczół w Polsce? Da się to mniej więcej jakoś policzyć? Jest ich więcej, mniej? W którą stronę idziemy?
To znaczy w tej chwili jest troszkę się powiększyło, tak parę lat temu było około miliona rodzin pszczelich. W tej chwili szacowane jest na około 1 800 000 do 2 milionów rodzin pszczelich, co powoduje, że pewne rejony kraju są przepszczelone, czyli pożytku nie ma na tyle, żeby zabezpieczyć sam byt pszczół. Natomiast są rejony, gdzie tych pszczół brakuje. Także ogólnie to, co statystyki podają, mamy w tej chwili około 1 800 000, 2 miliony rodzin pszczelich.
No właśnie, doczytałam też, że w Polsce żyje około 470 gatunków pszczół, z czego aż 222 są zagrożone wyginięciem. To nie brzmi optymistycznie.
Tak, nie brzmi dlatego, pani redaktor, że pszczołami opiekuje się pszczelarz. I dba o to, że jeżeli nawet rodzina któraś padnie, to zostaje odbudowywana. Natomiast dzikie pszczoły, które żyją typowo w warunkach naturalnych, no zasługą są tutaj nasze herbicydy, pestycydy, które powodują, że populacja tych pszczół, które są nie pod opieką człowieka, czyli samoistnie funkcjonują, zmniejsza się coraz bardziej.
Czyli możemy powiedzieć, zanieczyszczenie środowiska, pestycydy, brak łąk kwietnych, to wszystko wpływa na populację pszczół.
Tak, tak, tak. No i monokultury. No w tej chwili mamy potężne tysiące hektarów rzepaku, tysiące hektarów gryki czy innych monokulturowych roślin, a te rośliny kwitną w granicy 30 dni. Po 30 dniach robi się zielony świat, bo kwiaty przekwitają, no i wtedy my to nazywamy pustynią pszczelarską, czyli nie ma nic, co pszczoły by mogły zbierać i nawet same funkcjonować.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej realizuje właśnie piąty etap zadania pod nazwą Poprawa zdrowotności pszczół przez wymianę starych zużytych uli na nowe. Więc jak my możemy pomóc pszczołom? Bo tutaj już dzieją się takie rzeczy. Są osoby, które dbają. Więc co my możemy zrobić dla pszczół?
No, chcę tutaj dopowiedzieć, że ten program został przez nas wymyślony, przez Śląski Związek. Ja jestem głównym tak jakby beneficjentem tego programu, który już piąty raz złożyłem w tym roku do Wojewódzkiego Funduszu wniosek o przydział właśnie na tą wymianę starych uli na nowe, przez co polepsza się dobrostan pszczół, zmniejsza się możliwość zachorowania. No więc tutaj są w wielu kierunkach działania, żeby jednak coraz, co jest najważniejsze, że coraz większej ilości ludzi, czy instytucji, czy organów administracji państwowej dociera, co to jest pszczoła, jak jest ważna pszczoła i dlaczego pszczoła była, jest i musi być.
Ale ważne są też takie inicjatywy oddolne, tak bym to nazwała, czyli my na przykład mając ogródek, Nie musimy go kosić do takiego małego trawniczka, który jest ledwo widoczny, tylko zostawmy te łąki, zostawmy te łąki kwietne przede wszystkim. Niech to wszystko rośnie i żeby te pszczoły miały możliwość funkcjonowania życia.
Tak, na takim trawniczku przydomowym, jeżeli go nie wykosimy tak często, jak pani redaktor mówi, to wtedy zakwita koniczyna biała, jakieś różne inne kwiatuszki, które też mają jakieś znaczenie dla populacji rodzin pszczelich. Natomiast no, koszenie takie częste, zakładanie w tej chwili łąk kwietnych, co powoduje, że jest różnorodność ukwiecenia na takim małym areale, gdzie pszczoły mają możliwość zbierania no, zarówno pyłku, jak i nektaru.
Panie prezesie, na koniec pszczoły w mieście jak najbardziej. Katowice na przykład pięknie dbają o pszczoły w mieście.
Tak, no pszczoły w mieście są w tej chwili popularne, dlatego że zostały założone różnego rodzaju programy, granty o powiedzmy udostępnieniu miast. Ja tylko powiem o takim pewnym wydarzeniu, które nie powiem, w jakim to mieście było, gdzie Rada Miasta po prostu zakazała obecności pszczół na terenie tego miasta. Także to już w ogóle było jakiś absurd. Było to parę lat temu, ale było to absurdalne pociągnięcie. No w tej chwili Katowice są miastem przychylnym dla pszczół, zielonym i myślę, że wycofanie wielu elementów, czy przede wszystkim komunikacji, powoduje, że pszczoły się czują coraz lepiej.
I my powinniśmy również o to dbać. Stop szarzyźnie, bym rzekła. <laughs> Niech w naszym życiu i na świecie będzie kolorowo. Dziękuję pięknie, panie prezesie. Zbigniew Binko, prezes Śląskiego Związku Pszczelarzy w naszym ekomisyjnym studiu. Dzisiaj był gościem.
Dziękuję serdecznie.
Dzięki. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach nie ustaje w staraniach, by już najmłodsi mieli świadomość, jakim wyzwaniom klimatycznym i środowiskowym obecnie musimy podołać, a jakie czekają nas w przyszłości. Stąd też w Katowicach przy współpracy z Uniwersytetem Śląskim zainaugurowano wyjątkowy projekt edukacyjny Akademię Edukacji Klimatyczno-Środowiskowej dla nauczycieli. Podczas podpisania umowy o dofinansowanie projektu nie mogło zabraknąć i naszej ekomisyjnej kamery.
Uniwersytet Śląski w Katowicach złożył do naszego funduszu wniosek, którego tytuł brzmi Akademia Edukacji Klimatyczno-Środowiskowej dla Nauczycieli. Jest to innowacyjny program warsztatów, edukacji, wyposażenia w wiedzę na temat zmian środowiskowych i klimatycznych nauczycieli w taki sposób, aby 80 osób z 20 szkół z terenu województwa śląskiego poszerzyło swoją wiedzę z właśnie zakresu zmian klimatycznych, z zakresu zmian środowiskowych i w ten sposób, jako pilotaż właśnie takiego programu, mogło zostać przygotowany program edukacyjny dla pozostałych nauczycieli na terenie województwa śląskiego. My jako Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach od dawien dawna, tak naprawdę już od 32 lat istnienia, bardzo mocno stawiamy na edukację, w szczególności edukację młodego pokolenia, zarówno dzieci, młodzieży w szkołach podstawowych, jak również właśnie w szkołach średnich, dofinansowywując wyposażenie laboratoriów, ale również zielone pracownie czy ekopracownie pod chmurką, czyli nasze sztandarowe programy. W dniu dzisiejszym podpisujemy symbolicznie umowę, która rozpoczyna właśnie cykl tej akademii. Bardzo się cieszę i tak powiem szczerze, że takim przychylnym okiem patrzę na tego typu właśnie programy, tego typu pomysły z korzyścią dla wiedzy, dla edukacji, dla nauczycieli z naszego terenu.
Projekt zrodził się z naszych doświadczeń z miasta Katowice. Tutaj uruchomiliśmy edukację klimatyczno-środowiskową w szkołach podstawowych, we wszystkich klasach siódmych i we wszystkich szkołach podstawowych. Przez pół roku pracowaliśmy z nauczycielami, następnie nauczyciele implementowali wypracowane pomysły do klas, do szkół. Spotkało się to z dużym uznaniem i zarówno uczniów, i nauczycieli, także rodziców. No i stwierdziliśmy, skoro już mamy takie doświadczenia w skali mikro, że zrobimy to w skali makro na cały region. Udało nam się zrekrutować bardzo dużo szkół. Był ogromny odzew, ponad 100 szkół podstawowych się zgłosiło. Musieliśmy niestety ograniczyć liczbę nauczycieli biorących udział, ponieważ jest to pilotaż i będziemy mieli też wiele zajęć praktycznych, stąd nie mogliśmy pracować z taką dużą grupą osób. Zrobiliśmy drugi etap rekrutacji i finalnie zrekrutowaliśmy 20 szkół podstawowych z naszego regionu, szkół mniejszych, większych, z małych miejscowości, dużych miejscowości. Mamy szkoły z Ustronia, z Zabrza, z Katowic. I w pilotażu biorą udział czwórki nauczycielskie, ponieważ chcieliśmy, aby nauczyciele rozmawiali ze sobą, żeby to była taka współpraca gremialna, kolektywna. I zaprosiliśmy do projektu dwóch nauczycieli z klas 1-3 i dwóch nauczycieli z klas 4-8 z różnych przedmiotów. Chcieliśmy uzyskać taki efekt interdyscyplinarnego namysłu nad kryzysem klimatycznym, a zatem polonista z biologiem, geograf z historykiem. Takie połączenia mamy, co nas cieszy, bo o klimacie trzeba mówić na każdym przedmiocie i też taki pomysł jest na ten projekt, aby na każdym przedmiocie pojawiła się wiedza klimatyczno-środowiskowa.
Całość projektu opiewa na kwotę ponad 113 tysięcy złotych. Wojewódzki Fundusz przekaże kwotę ponad 90 Tysięcy złotych. Jest to oczywiście w formie dotacji. Pozostałą część sumy będzie to wkład własny Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach. Z jednej strony mamy wyposażanie właśnie tych pomieszczeń, czy też tych przestrzeni w taki sposób, aby w jak najlepiej przystępny sposób ta wiedza mogła być przygotowana, a z drugiej strony właśnie wyposażenie w wiedzy wykładowców, nauczycieli, te osoby, które muszą też pozyskać wiedzę, czy też poszerzyć wiedzę na temat zmian klimatycznych, na temat tego, co się wokół nas dzieje, tak aby to młode pokolenie w jak najlepszym stopniu przygotować i też pokazać, że można w sposób racjonalny połączyć właśnie dbałość o środowisko z rozwojem, z nowymi technologiami. I to jest bardzo, myślę, dobry kierunek i chcemy wspólnie z Uniwersytetem Śląskim w Katowicach ten pilotaż przeprowadzić, dlatego dofinansowywujemy tą akademię. I tak jak mówię, z takim zaciekawieniem i z przychylnością będziemy oczekiwać efektów ostatecznych realizacji tego zadania.
Oczekujemy zmiany, po prostu transformacji. Mamy nadzieję, że skoro pojawia się temat transformacji, to zaczynamy od edukacji. Nie ma dobrej transformacji bez edukacji. Musimy wykształcić młode osoby, które myślą zupełnie inaczej, które zdają sobie sprawę z tego, co będzie w przyszłości, które inaczej podejdą do konsumpcji, które inaczej po prostu podejdą do swojego życia i które będą odpowiedzialnymi obywatelami w przyszłości.
I to już wszystko w tym wydaniu Ekomisji. Dziękuję za Waszą obecność i mam nadzieję, że spotkamy się już niebawem. Do zobaczenia.